I głosimy Słowo Boże. Tak i dzisiaj chciałbym dzielić się z Ewangelii Łukasza. Takie słowo na moim sercu jest. A w tym samym czasie przybyli do niego niektórzy z wiadomością o Galilejczykach, których krew Piłat pomieszał z ich ofiarami. A odpowiadając, rzekł do nich: czy wy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż wszyscy inni Galilejczycy, że tak ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeżeli się nie upamiętacie, wszyscy podobne poginiecie. Albo czy myślicie, że owych osiemnastu, na których spadła wieża przy Syloe i zabiła ich, było większymi winowajcami niż wszyscy ludzie zamieszkujący Jerozolimę? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie upamiętacie, wszyscy tak samo poginiecie. Dzisiaj tak wielu ludzi zaczyna dzisiaj w naszym kraju mówić o jakiejś wojnie.
To, to się trzyma, to się trzyma tonacji. Ja czasami się tonacji nie trzymają i mi solą.
Nie wiem, czy ludzie są świadomi, jaka straszna rzecz jest wojna. To, co dzieje się tam na wschodzie, jest straszną rzeczą, czy też na Bliskim Wschodzie. Ale to wszystko jest dlatego, że ludzie odeszli od Boga, że porzucili Boga, że wybrali swoją drogę, wybrali swoją wersję, nie Bożą, na szczęście, na życie. I często jest tak, że człowiek, który z powodu grzechu ma upadłą naturę, wybiera najczęściej to, co jest złe, to, co jest ciemne, i on to czyni w swoim życiu. I czyni każdego dnia. I często jest tak, że jak czyni zło, to to zło w jego życiu rośnie. I któregoś dnia człowiek musi spożyć owoc życia swego. Jeżeli jest to za życia, to może jeszcze ma możliwość pokuty, bo może się zastanowi. Ale jeżeli żadna tragedia nie spotka go w, w ciągu życia, to któregoś dnia, gdy stanie w wieczności z Bogiem, będzie bardzo mile zaskoczony, a bardziej niemile, ponieważ będzie musiał spożyć owoce swoich czynów. Dzisiaj my jako ludzie, gdy czynimy złe rzeczy przed Bogiem, jesteśmy w oddaleniu i ciemność przychodzi do naszego życia.
Jest ciemność, bo w naszym życiu jest grzech. I Jezus Chrystus wzywa wszystkich ludzi do upamiętania. Tak samo Piotr apostoł w dniu Pięćdziesiątnicy wzywał wszystkich ludzi do upamiętania. Wzywał do tego, żeby człowiek porzucił swoją grzeszną drogę, żeby nawrócił się całym sercem do Boga, aby mógł skorzystać z Jego miłosierdzia, z Jego zbawienia, aby mógł doświadczyć nowego życia, które Bóg daje każdemu człowiekowi. Bo Bóg nie chce, aby człowiek zginął. Bóg nie chce, aby człowiek musiał tak naprawdę spożywać owoce swojego życia, swoich czynów. Bóg chce tego, aby ludzie doświadczali pokoju, radości, bo Bóg chce, aby każdy człowiek stał się uczestnikiem Bożego Królestwa, żeby mógł powrócić jako marnotrawny syn do Ojca, do Ojca Niebiańskiego. I Jezus Chrystus przypomina tu historie, które zdarzyły się. Kataklizm jeden, drugi. Wszyscy byli przerażeni. Wszyscy mieli pretensje może do Heroda, czy do innych ludzi. Dlaczego to się stało? A Jezus powiedział bardzo prosto. Jeżeli się nie upamiętacie, podobnie poginiecie. A więc Bóg wzywa człowieka do upamiętania, do nawrócenia się całym sercem do Niego, do skorzystania z Jego miłości, z Jego przebaczenia. Czy to kiedyś było przez ofiary, które były w świątyni składane, czy też teraz przez uwierzenie w to, co Chrystus dokonał na Golgocie. My dzisiaj, jako ludzie, już nie musimy iść do świątyni składać ofiar, aby Bóg nam przebaczył. Ale możemy zawołać do Chrystusa: Boże, zbaw nas. Możemy przez wiarę doświadczyć oczyszczenia z naszych grzechów. Możemy przez wiarę doświadczyć uwolnienia. Możemy przez wiarę być gotowi na spotkanie z Bogiem. Bez względu na to, co się stanie w naszym życiu, czy to jutro, czy za miesiąc, jeżeli ja jako człowiek zwrócę się do Chrystusa i poproszę Go, aby przebaczył mi moje winy, jeżeli wyznam Mu swoje grzechy, to Bóg, jak jest napisane, wierny jest i sprawiedliwy i oczyści nas z naszych grzechów i da wam now-, da nam nowe serce i nowe życie. Drodzy kochani, Bóg nas kocha. Jego miłość jest bezwarunkowa, ale to nie znaczy, że On akceptuje wszystkie nasze czyny.
On raczej czeka jak ojciec na syna marnotrawnego. Czeka na ciebie, tak jak czekał na mnie. I ja mogłem doświadczyć tego, że Bóg mnie przyjął, dał mi nowe życie, zbawił mnie, dał mi wolność. A dzisiaj ty, drogi przyjacielu, możesz doświadczyć tego samego. Możesz doświadczyć spotkania z Jezusem Chrystusem. Możesz doświadczyć, jak trzeba, uzdrowienia, uwolnienia z mocy ciemności, ingerencji ponadnaturalnej w twoim życiu. Bo Bóg jest ponad wszystko. Bo Jego wielkość i moc jest ponad wszystko, co jest w naszym życiu. Jakkolwiek